Dzień dobry. W tym odcinku będzie o władzy rodzicielskiej, o której może orzekać sąd w postępowaniu rozwodowym, albo jeżeli rodzice nie są małżonkami, a istnieje potrzeba ograniczenia lub pozbawienia jednego z nich władzy rodzicielskiej, to może być oddzielne postępowanie przed sądem rejonowym. Takie postępowanie zresztą może się toczyć również z urzędu, na przykład na wniosek placówki edukacyjnej. Przede wszystkim, co jest ciekawe i co niewiele osób dokładnie wie, takie jest myląca zasada i takie trochę mylące sformułowanie, że kiedy ogranicza się władzę rodzicielską, to ogranicza się ją do określonych uprawnień i te uprawnienia, które są wymienione później w wyroku sądu czy w postanowieniu przed sądem rejonowym, to są te uprawnienia, które się rodzicowi pozostawia i należy przyjąć, że wszystkie inne, wyraźnie niewymienione w orzeczeniu sądu, są rodzicowi, któremu się władzę ograniczyło, właśnie ograniczone, zabrane. Stąd też bardzo jest ważne, aby przy ograniczaniu władzy rodzicielskiej wyraźnie zapisać konkretnie, jakie uprawnienia chce się pozostawić. Bo takie sformułowanie jak na przykład ogranicza władzę matki do decydowania w istotnych sprawach dziecka, to jest właściwie żadne rozwiązanie i żadne ograniczenie, bo co to znaczy i kto później i w jakim trybie ma decydować, czy dana sprawa jest istotną sprawą dziecka, czy nie. Czyli oznacza to, że tak naprawdę poszliśmy do sądu, otrzymaliśmy orzeczenie, a potem znowu musimy do tego sądu wracać, bo spieramy się, czy dana sprawa jest istotna, czy nie. Dlatego trzeba wpisywać konkretnie, ograniczyć władzę rodzicielską matki czy ojca, bo zawsze daję tylko przykłady, czy to jest matka, czy ojciec, do na przykład decydowania o wyjazdach zagranicznych dłuższych niż 3 tygodnie. To na przykład może, jeżeli ktoś szczególnie chce zapobiec wyjazdowi dziecka za granicę, albo na przykład do decydowania o wyborze placówki edukacyjnej, a jeżeli chcemy to jeszcze zawęzić, to do decydowania o wyborze placówki edukacyjnej pomiędzy placówką prywatną a publiczną. To wtedy, kiedy tylko Na przykład ojciec boi się, że matka zapisze dziecko do prywatnej placówki po to, żeby zwiększyć alimenty. Więc jeżeli tylko jest kwestia tego, czy prywatna, czy publiczna, a w zakresie prywatnej, czy w zakresie publicznej już jest dowolność, to można tak to zawęzić, że decydowania czy współdecydowania o wyborze placówki pomiędzy prywatną a publiczną. Chociaż ja w takim sformułowaniu już widzę, że mogą się pojawić problemy. Po prostu zakładając sprawę o ograniczenie władzy rodzicielskiej, czy procesując się o to w postępowaniu rozwodowym, musicie Państwo pamiętać, że sąd pozostawi, wymieni w wyroku określone uprawnienia, które pozostawi temu rodzicowi, a wszystko inne ograniczy. Więc aby nie było sporów, to te, które sąd ma pozostawić, doradzam sformułować jasno, wyraźnie, konkretnie, żeby później nie trzeba było do tego sądu wracać. Pozbawienie władzy rodzicielskiej z kolei to jest już taka bardzo mocna i można powiedzieć drastyczna decyzja. Muszą być ku temu przesłanki. Zawsze polecam mediować i zastanowić się nad tym, czy to ograniczenie, a tym bardziej pozbawienie władzy rodzicielskiej jest rzeczywiście konieczne, niezbędne, a przede wszystkim to, co jest najważniejszym kryterium we wszystkich sprawach związanych z osobą dziecka, czy jest zgodne z dobrem dziecka. Chcę też Państwu przy okazji zwrócić uwagę na to, że ograniczanie czy pozbawianie jednego z rodziców władzy rodzicielskiej nie zawsze jest wynikiem tego, że ten rodzic, którego chcemy pozbawić władzy czy ograniczyć mu władzę, jest złym rodzicem, albo że jest rodzicem jakimś takim konfliktowym. Może się tak zdarzyć, że na przykład pracuje bardzo daleko za granicą, w takich jakichś okolicznościach, w których kontakt z nim jest bardzo utrudniony. I wtedy drugi rodzic udowadnia, że czekanie na jego decyzję, na przykład co do zabiegów operacyjnych, może być niebezpieczne dla zdrowia, dobra i życia dziecka wręcz. Więc czasem nie kojarzmy proszę ograniczenia czy nawet pozbawienia władzy rodzicielskiej tylko z jakimiś patologicznymi sytuacjami. Dobro dziecka jest tutaj kryterium przesądzającym, jeżeli ono mogłoby ucierpieć, bo na przykład drugi rodzic jest daleko i jest utrudniony z nim kontakt, to również można się tego ograniczenia czy nawet pozbawienia domagać.
Na dzisiaj, a nie, może jeszcze nie tyle, bo jeszcze chcę powiedzieć taką rzecz. Nie, proszę też zwrócić uwagę, że zupełnie odrębną kwestią jest kwestia władzy rodzicielskiej, a inną kwestią jest kwestia kontaktów. Nawet rodzic całkowicie pozbawiony władzy rodzicielskiej ma prawo do kontaktów. I zwracam na to uwagę, bo często przychodzą do mnie klienci, klientki, którzy mówią: ja nie chcę, żeby ojciec, który się nagle pojawi, czy matka, która się nagle pojawi w życiu dziecka, odebrała je z przedszkola, więc pozbawmy ją władzy rodzicielskiej, czy ograniczmy władzę rodzicielską. To nie tędy droga, a przynajmniej nie tylko tędy droga, bo nawet osoba pozbawiona władzy może te kontakty mieć. Dziękuję.